Witam serdecznie. Dziś moim i Państwa gościem jest prezydent Płocka Andrzej Nowakowski. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie prezydencie, spotkaliśmy się dziś, żeby porozmawiać o sześciolatkach w szkole. To już się dzieje. Urząd Miasta rozpoczął akcję Mam 6 lat, chcę do szkoły. To akcja informacyjna, która co ma przekazać rodzicom? Ja pytam i startuję zegar, mamy 5 minut.
Przede wszystkim, panie redaktorze, szanowni państwo, chcę podkreślić, że rodzice mają wybór. To rodzic, kierując się przede wszystkim dobrem dziecka, ma zdecydować, czy chce, aby jego dziecko poszło do szkoły jako sześciolatek, czy też jako siedmiolatek. A żeby to zrobić, warto się przekonać, warto zobaczyć, w jaki sposób nasze szkoły są przygotowane do przyjęcia sześciolatków, w jaki sposób infrastruktura tych szkół jest przygotowana, czyli odpowiednie klasy, odpowiednie świetlice, także jak przygotowani są nauczyciele, którzy rzeczywiście zajmują się sześciolatkami od kilku lat w naszych szkołach i wówczas podjąć decyzję, jaka będzie dobra dla własnego dziecka.
Płockie szkoły są przygotowane na przyjęcie sześciolatków?
Oczywiście, że są. Od kilku lat przygotowywaliśmy się i to zarówno pod względem infrastrukturalnym, tak jak powiedziałem, nie tylko każda ze szkół ma oddzielne skrzydło właściwie, gdzie te najmłodsze dzieci mogą się, czy uczą się właściwie. Nie tylko są świetlice przystosowane i sale dla dzieci sześcioletnich, ale także mamy przy każdej właściwie szkole place zabaw, gdzie te najmłodsze dzieci mogą, zwłaszcza wtedy, kiedy będzie dobra pogoda, korzystać z nich w pełni. A więc tutaj przede wszystkim ta nauka odbywa się przez zabawę. To nie jest tylko siedzenie w ławce, to nie są jakieś, nie wiem, prace domowe czy klasówki. Oczywiście w coraz większym stopniu będą, no bo na tym też polega edukacja, ale przede wszystkim pierwsza klasa, tam gdzie uczyły się sześciolatki, ma być nauką, ale przez zabawę.
Pytam o te przygotowania, bo na przykład w szkole podstawowej nr 22 jest pewien problem. Problem, nie problem. Dzieci chodzą na dwie zmiany, tak jakby, tak? Czyli jedna grupa od godziny 8, druga grupa od godziny 11. Czy to jest Pana zdaniem dobre rozwiązanie w takiej sytuacji?
Że to jest rozwiązanie, które czasami jest konieczne, ale proszę zwrócić uwagę, od godziny 11 to też nie jest tragedia, to nie jest nauka popołudniami, a jeszcze kilkanaście lat temu to było rzeczą charakterystyczną, że dzieci uczyły się nawet popołudniami. Dzisiaj rzeczywiście jeden przykład właściwie jednej szkoły w Płocku, gdzie zajęcia odbywają się w kilku przypadkach dosłownie od godziny 11, natomiast no, to jeszcze jest w mojej ocenie nie jest aż takim dużym problemem. Tym bardziej, że od godziny 8 funkcjonuje świetlica, więc dziecko tak czy inaczej, to najmłodsze, albo jest na świetlicy powiedzmy od godziny 12, kiedy kończy zajęcia, aż rodzic będzie mógł je odebrać, albo do godziny 11.
Warto posłać sześciolatka do szkoły? Jakie są te największe plusy?
No, to przede wszystkim rodzic ma zadecydować, czy dziecko jest na tyle dojrzałe, także emocjonalnie, czy też potrafi na przykład już w przedszkolu okazało się, bo przecież wszystkie pięciolatki były objęte obowiązkową zerówką, a więc czy potrafi już na przykład czytać, jak sobie radzi z rysowaniem. To wszystko rzeczywiście może decydować, jeśli chodzi o rodzica, i przy podjęciu decyzji może pomóc. Oczywiście możemy także, i tu możemy wesprzeć się, każdy rodzic może to zrobić, decyzją czy opinią poradni psychologiczno-pedagogicznej. Jeśli są jakieś wątpliwości, warto udać się do specjalisty w poradni psychologiczno-pedagogicznej i na pewno posłuchać tej podpowiedzi. Ze strony takiej czysto, nazwijmy to, społecznej, warto wziąć pod uwagę także i to, że ten rocznik będzie, chcąc nie chcąc, bardzo małym rocznikiem. A więc dużo łatwiej będzie w pewnej przyszłości dokonać wyboru dobrego gimnazjum, dobrej szkoły średniej, a także wymarzonego kierunku studiów. To także może mieć niebagatelne znaczenie, ale przede wszystkim, tak jak powiedziałem, tutaj dobro dziecka na pierwszym planie.
Rozpocząłem od tej akcji informacyjnej. W jaki sposób Urząd Miasta będzie przekonywał płocczan, że warto może taki kierunek obrać i tego sześciolatka do szkoły posłać?
Przede wszystkim chcemy zorganizować cały cykl spotkań, zaproponować rodzicom, żeby zobaczyli, na ile nasze szkoły podstawowe są przygotowane do przyjęcia sześciolatków i tam przedstawić im te argumenty mniej więcej, o których w tym momencie mówiłem, pokazując właśnie dobrze przygotowane szkoły, doskonale przygotowanych nauczycieli, no i te argumenty związane chociażby z tym, że akurat za szkołę rodzice nie płacą, a ten rocznik, jak powiedziałem, będzie stosunkowo nieduży.
A jaka jest Pana prywatna opinia jako rodzica? Posłał Pan dziecko swoje w wieku 6 lat do szkoły?
Powtórzę jeszcze raz, to zależałoby przede wszystkim od tego, czy mój syn, moja córka rzeczywiście jest do tego przygotowana. I w przypadku córki, rzeczywiście córka poszła jako sześciolatek do szkoły z pełnym przekonaniem, bo rzeczywiście potrafiła już wtedy i czytać, i liczyć, i rysować. No, raczej nudziła się w przedszkolu, natomiast w szkole no, fantastycznie się czuje, daje sobie radę. Sądzę, że to jest dobry kierunek, choć, jeszcze raz powtórzę, za każdym razem to jest indywidualna decyzja rodzica i dobrze, żeby była podjęta przede wszystkim po głębokim namyśle, a czasami po wsparciu się opinii specjalisty.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Właśnie minęło 5 minut.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.